Cześć, dzisiaj pokażę Wam, co znalazłem na zaprzyjaźnionym środowisku. Oto taki słoik dziwny. Jest to prawdopodobnie wytwornica wodoru. No i trochę nawet to działa, podłączyłem, zaraz pokażę. W środku nalałem wody z solą, ale była na początku przezroczysta taka, jak to woda z solą. Po podłączeniu zrobiła się taka brązowa mazia w środku, znaczy przynajmniej tak wygląda, to chyba jest rzadkie. I, i coś tam się dzieje. Rureczkę podłączyłem tu do wiaderka z wodą. I zaraz pokażę, jak to działa i jak to się zachowuje prądy, jak się zachowują napięcia. Znaczy napięcia z akumulatora, tak? Można podłączyć do prostownika tego, yy, ale też, też tak samo działa. Z akumulatora troszeczkę lepiej. Yy, pokażę, jak to działa. Yy, tutaj mam kabelek podprowadzony jeden do plusa. Tutaj przez amperomierz przechodzi cęgowy. I tutaj mamy minus. Podłączamy to tutaj. I zobaczcie, co się dzieje w wiadrze. No, żeby udowodnić, że to naprawdę coś tutaj się wytwarza, to mam tutaj zapalarę. Może trochę odejdę. Zobaczcie, co będzie się działo. Właśnie, coś tam się wytwarza. Ale zobaczcie, jaki jest pobór prądu z akumulatora. Nie wiem, czy to jest, yy, czy to jest yy, opłacalne, bo dochodzi już praktycznie do stu amper. Może już to chyba wyłączę, bo szkoda akumulatora. Yy, chyba trzeba to dopracować trochę, bo to niemożliwe, żeby to tyle prądu pobierało. I tutaj bubelkowało, tak? Nie wiem, ile jest potrzebne tego wodoru, żeby tutaj podłączyć to do samochodu, żeby to coś tam, coś tam, yy, coś tam w ogóle dawało. Yy, znaczy chodziło o tak o zmniejszenie spalania yy, oleju napędowego, tak? Czy tam nie wiem czego.
Podobno tutaj trzeba zastosować regulator P W M, żeby zmniejszyć ten pobór prądu, ale pytanie, co, co wtedy co z ilością wytworzonego wodoru. Yy, napiszcie w komentarzach, jeżeli ktoś ma doświadczenie z tym, jak to uruchomić i jak to podłączyć do samochodu. Czy to w ogóle ma jakiś sens. Yy. No i zostawcie łapkę, jak się podobał film i subskrybujcie kanał. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć.